Ahoj, nazywam się Ala Wirkowska. Znajdujemy się dzisiaj na terenie browaru Bosman. Opowiem Wam o niespodziance, którą wczoraj zapowiadaliśmy na naszym Facebooku. Poznajecie?
Cześć.
Zapraszam. Znajdujemy się na terenie warzelni browaru Bosman. To właśnie tutaj powstaje Bosman Szczeciński. Piwo regionalne, które od zawsze stara się być bardzo blisko społeczności województwa zachodniopomorskiego. W wyniku naszych działań między innymi powstał program Bosman Wspiera Region. Dzięki temu projektowi mogliśmy zrealizować ponad 25 projektów społecznych o łącznej wartości prawie miliona złotych. Ale to nie wszystko, bo Bosman Szczeciński od wielu lat jest związany ze sportem w województwie zachodniopomorskim. No bo przecież Bosman jest naturalnym kompanem do kibicowania. I dlatego dzisiaj mogę z dumą ogłosić to, że Bosman został partnerem Stowarzyszenia Kibiców Pogoni Szczecin Portowcy.
Cieszę się z naszej wieloletniej udanej współpracy. Już wkrótce rozpoczniemy nasze wspólne, ciekawe inicjatywy, o których na bieżąco będziemy informowali na naszych mediach. A tymczasem zapraszamy na mecz. Kibicujmy z Bosmanem.